Number one is fatigue.
Numer 1 to zmęczenie. Występuje bardzo często.
Fatigue is the most common of all. It lowers your physical and emotional resistance.
Osłabia twoją odporność fizyczną i emocjonalną.
It opens you up to stress and tension and irritability.
Naraża cię na stresy, napięcie i irytację.
It makes you impatient. It causes you to worry.
Przez nie jesteś niecierpliwy i martwisz się.
And the solution to stress is simple.
A rozwiązanie jest bardzo proste. Dużo wypoczywaj.
Is get lots of rest. Get 7 to 8 hours sleep per night every night.
Śpij codziennie 7 do 8 godzin, odpoczywaj w weekendy, kładź się wcześnie.
Take time on the weekends.
W razie potrzeby rób sobie mini wakacje.
Go to bed early. Take mini vacations if necessary, but keep your energy levels up.
Dbaj o energię, a sam się zdziwisz, jak dużo masz odporności i sił, by sprostać wszelkim problemom.
And you'll be amazed at how much more resistance and resilience you'll have in dealing with any problems. Vince Lombardi once said, "Fatigue doth make cowards of us all."
Vince Lombardi powiedział kiedyś, że zmęczenie robi z nas wszystkich tchórzy. Energia wzmacnia odporność i poprawia osobowość.
Fatigue lowers our resistance, high levels of energy, and it's important that you get regular exercise, because a person who has good diet, good exercise, and lots of rest has tremendous strength and resilience to stress of any kind.
Oznacza też regularne ćwiczenia, bo osoba dobrze odżywiająca się, ćwicząca i wypoczywająca ma ogromną siłę i wielką odporność na wszelkie stresy.
A major source of stress, number two, is a lack of clear meaning and purpose in life.
Drugim ważnym źródłem stresu jest brak sensu i celu w życiu.
Percent of the people you talk to who are unhappy for any reason are probably unhappy because they don't have any goals.
80% nieszczęśliwych ludzi cierpi z powodu braku celów. Ludzie ci kręcą się w kółko.
They're going around in circles.
Dryfują.
They're drifting.
Mówi się, że najgłębszą podświadomą potrzebą człowieka jest potrzeba sensu i celu.
Dr. Viktor Frankl, the founder of logotherapy, said that the deepest subconscious need that we have is the need for meaning and purpose.
Poczucia, że nasze życie czemuś służy.
It's the need for significance. It's the need to feel that our lives count for something, that they stand for something.
Jeśli nie mamy celów, misji lub wizji, jeśli nie wiemy, dokąd idziemy, kręcimy się w kółko.
And unless we have goals and purposes, unless we have a mission or a vision for our life, unless we know where we're going or what we want to do, we just go around in circles.
Przez to jesteśmy nieszczęśliwi. Bardzo szybko prowadzi to do poczucia negatywności, stresu i napięcia.
And it makes us unhappy, and it makes us depressed. A healthy life requires a commitment.
Zdrowe życie wymaga zaangażowania.
It requires a commitment to something bigger than yourself.
Zaangażowania w coś większego od nas samych.
It requires a commitment to making a difference in the world.
W zmienianie świata.
It requires work that you know has meaning to it.
Jeśli nie masz w życiu czegoś, co ma głęboki sens, zaczynasz dryfować.
And if you don't have it in your life, you'll start to feel negative and you'll start to drift. You may become depressed.
Może ogarnąć cię depresja lub apatia.
You may become apathetic. You lose your motivation.
Stracisz motywację.
Remember, motivation requires motive.
Pamiętaj, że motywacja wymaga motywu.
So therefore, the way that you get back on track, the solution is for you to set clear goals and plans that you work on every day.
Aby więc stanąć na nogi, musisz wyznaczyć sobie jasne cele i stworzyć plany, nad którymi będziesz codziennie pracować.
Now, the third major cause of stress is called the incomplete action.
Trzecia ważna przyczyna stresu to niedokończone działanie.
Now, the incomplete action revolves around things that are left undone, or situations in your life that you've left unresolved.
Chodzi o rzeczy, które pozostawiłeś nieskończone lub sytuacje, które pozostały nierozwiązane. Ciągle nad tobą wiszą.
They're still hanging out there. We know this. Any incomplete action causes stress or tension.
Niedokończone działanie powoduje stres i napięcie.
Even watching a person engage in an incomplete action, you have within you what is called a compulsion to closure.
Nawet patrzenie na osobę w takiej sytuacji powoduje napięcie. Wszyscy mamy w sobie przymus kończenia spraw.
It's an urge to completion.
Lubimy kończyć, a niedokończone rzeczy wywołują stres i napięcie.
You like to finish things, and anything that's unfinished causes you stress and tension.
An example of the incomplete action is procrastination.
Przykładem niedokończonego działania jest odkładanie na później.
Procrastination diminishes your self-esteem.
Niszczy ono poczucie własnej wartości.
It makes you anxious and irritable.
Sprawia, że pojawia się niepokój i irytacja oraz wielkie napięcie w plecach i karku.
It causes you tremendous tension in your back and neck. This urge to completion is a deep inner need that you have to have in order to feel satisfied, in order to feel relaxed.
Kończenie spraw to wielka wewnętrzna potrzeba. Rozwiązanie jest bardzo proste.
So the solution is very simple.
Postanów zakończyć sprawę.
And stay with it till it's finished.
Wstań, rusz do dzieła i nie ustawaj, aż skończysz.
One of the great ways to relieve stress, get your mind and your life under control, is to pick your most important task, to start on it, and to stay with it until it's done.
Fantastyczny sposób na zmniejszenie stresu i przejęcie panowania nad własnym życiem to wybranie najważniejszego zadania, rozpoczęcie pracy nad nim i kontynuowanie jej aż do końca.
And as a result, suddenly you feel terrific.
Nagle poczujesz się wspaniale.
You see, any completed action, especially an important action, gives you a feeling of release.
Każde zakończone działanie, zwłaszcza ważne, daje ci poczucie ulgi.
It gives you a sense of control. It makes you feel powerful, and it raises your self-esteem, your self-respect, and your sense of control, your personal pride.
Daje ci siłę. Podnosi poziom poczucia własnej wartości, szacunku do siebie i poczucia panowania.
I've met people who've been divorced for 15 and 20 years, and they're still angry.
Jednak tak długo jak czegoś chcesz, sytuacja nie może się zakończyć. Znam ludzi, którzy mimo upłynięcia 50 czy 20 lat od rozwodu wciąż czują gniew.
They can't let go of a bad marriage. Some people can't let go of a bad relationship.
Nie mogą rozstać się z nieudanym małżeństwem.
Some people can't let go of a bad job or a bad business situation.
Inni mają problem z zerwaną przyjaźnią, problemami w pracy itd.
The solution is to let it go.
Rozwiązanie polega na odpuszczeniu.
Break it off.
Nic nie jest warte poświęcenia spokoju ducha i szczęścia.
Nothing is worth your peace of mind and your happiness. Resolve to just walk away, at least in your own mind.
Postanów po prostu odejść. Zdziwisz się, ale w tej samej chwili, gdy skończysz ze sprawą w swoim umyśle, poczujesz wielką ulgę, a poziom stresu gwałtownie opadnie.
And you'll be amazed. The very decision that you're finished with it completely will cause you a tremendous sense of release, and your stress level will drop dramatically. Now, the fourth major cause of stress is the fear of failure.
Kolejna ważna przyczyna stresu to lęk przed porażką.
The fear of failure is the major reason for underachievement and failure in adult life.
Jest to główny powód słabych wyników i porażek w dorosłym życiu.
The fear of failure causes you feelings of, I can't, I can't, I can't.
Sprawia, że ciągle czujesz nie mogę, nie mogę, nie mogę.
And this is always manifested in indecisiveness.
Objawia się zawsze w postaci niezdecydowania.
You can't make a decision. You can't go forward and you can't go back.
Nie możesz iść naprzód i nie możesz się cofnąć.
You won't set goals and you won't commit yourself to anything.
Nie wyznaczasz celów i nie angażujesz się w nic.
The key to dealing with the fear of failure has always been the same.
Sposób na lęk przed porażką jest zawsze taki sam.
It's to do the thing you fear.
Robienie tego, czego się boisz, konfrontacja z własnym lękiem.
It's to confront your fears. It's to dare to go forward even though you're a little bit afraid.
Odwaga, by iść naprzód, chociaż się boisz.
It's to keep going forward until you develop the habit of courage and the feeling of fear diminishes and goes away.
Trzeba działać, aż wypracujesz sobie nawyk odwagi, a wtedy lęk ustąpi.
So ask yourself, if you're afraid, what's the worst possible outcome?
Jeśli więc boisz się, zadaj sobie pytanie, co najgorszego może się zdarzyć.
What's the worst possible thing that can happen in this situation?
Jaki najgorszy skutek może przynieść ta sytuacja?
When you think about it like that, you realize that it's not that terrible, so take action anyway.
Kiedy o tym pomyślisz, stwierdzisz, że nie jest tak źle, więc możesz podjąć działanie.
A great antidote to fear of failure is just repeat continually to yourself, I can do it.
Wspaniałym antidotum na lęk przed porażką jest ciągłe powtarzanie sobie: mogę to zrobić, mogę to zrobić, mogę to zrobić.
I can do it. I can do it. Remember, you can't think two thoughts at the same time.
Nie można myśleć jednocześnie o dwóch rzeczach.
You can't think the thought of fear and the thought of, I can do it.
Nie możesz w tym samym czasie myśleć o lęku i o tym, że możesz to zrobić.
Whenever you say, I can do it, you short-circuit the fear that's holding you back.
Mówiąc to, neutralizujesz hamujący cię lęk.
You cause the fear to diminish to the point where you can take action.
Maleje on do takiego poziomu, przy którym możesz podjąć działanie.
Now, here's two questions you can ask after every situation, whether it turns out successfully or not.
Podam teraz dwa pytania, które możesz zadawać sobie zawsze wtedy, gdy coś się nie uda.
But you can turn every short-term setback or temporary failure into a success By asking these questions. Question number one, you ask, what did I do right?
Pytanie pierwsze. Co zrobiłem dobrze?
Whatever happened, you did something right.
Wszystko jedno, co się stało, coś na pewno zrobiłeś dobrze.
Even if it was a complete failure, you did something right. So dissect the situation and analyze it and say, what did I do right in this situation?
Potnij sytuację na kawałki. Przeanalizuj ją i zapytaj, co zrobiłeś dobrze.
You see, the answer to this question is positive.
Odpowiedź na to pytanie jest pozytywna.
And if you write down everything you did right, you'll be amazed at how much you can learn from the situation.
A gdy spiszesz wszystko to, co zrobiłeś dobrze, zdziwisz się, ilu rzeczy możesz się dzięki temu nauczyć.
The second question is ask yourself, what would I do differently if I had this to do over again?
Drugie pytanie brzmi, co zrobiłbym inaczej, gdybym miał to zrobić jeszcze raz?
What would I do differently if I could change this situation?
Co mógłbym zrobić inaczej, gdybym mógł zmienić tę sytuację?
And the answer to this question is right as well.
Odpowiedź na to pytanie także jest pozytywna, a więc twoje myśli cały czas są pozytywne.
So when you begin to think in terms like that, you begin to become positive again. The fifth major source of stress is the fear of rejection, the fear of disapproval, the fear of non-acceptance.
Piąte główne źródło stresu to lęk przed odrzuceniem, nieakceptacją.
Now this is usually learned in childhood, and it's rooted in what is called conditional love.
Zwykle wykształca się on w dzieciństwie i wynika z tego, co nazywamy warunkową miłością.
It's when your parents practice conditional love on you, and you grow up feeling that you're not totally loved or approved of by your parents.
Kiedy rodzice odmawiają ci bezwarunkowej miłości, czujesz, że nie jesteś do końca akceptowany.
Conditional love, unfortunately, is usually practiced by the father.
Zwykle robią to ojcowie. Wielu z nas dorasta z tym dążeniem do zasłużenia na akceptację ojca, na całą jego miłość.
And many of us grow up, I know I did, with this drive to earn our father's approval, to get our father to love us completely. Even when our father is no longer alive, we still feel upset and unhappy, like we could have done something different or better, and our father would have loved us completely.
Nawet jeśli on już nie żyje, ciągle czujemy się nieszczęśliwi i zdenerwowani, tak jakby można było zrobić coś lepiej, by zasłużyć na jego miłość.
But here's the truth.
Prawda jest jednak taka, że niezależnie od tego, ile miłości dał ci ojciec lub matka, więcej nie mieli.
The truth is that whatever love your father gave you, or your mother for that matter, that's all they had to give. Problems with their own parents and their own lives, and they gave you all they had.
Oni mieli swoje problemy z własnymi rodzicami i z własnym życiem i dali ci wszystko, co mogli.
So don't feel or fear of rejection also manifests itself on the other extreme in feelings of helplessness and depression and apathy.
Druga skrajność wynikająca z lęku przed odrzuceniem to poczucie bezradności, depresja i apatia.
People feel, what's the use, or who cares?
Pewnym ludziom już na niczym nie zależy, nie mają żadnej motywacji, czują, że nigdy nie zasłużą na miłość rodziców.
They don't have any motivation because they were so let down. They felt that they could never earn the love of their parent. They just give up as adults.
Jako dorośli poddali się.
Well, type A behavior is becoming more and more common.
Zachowanie typu A jest coraz powszechniejsze.
And here are some of the symptoms that type A behavior people have.
Podam kilka jego cech. Może znajdziesz je u siebie.
Maybe you recognize them in yourself. The first symptom is the type A person has a harrying sense of time urgency.
Pierwszym objawem osobowości typu A jest ogromne poczucie pośpiechu.
They always feel under pressure to get a lot done.
Ludzie tacy ciągle czują presję robienia mnóstwa rzeczy.
They feel that they have what is called the hurry sickness.
Nieustannie starają się robić coraz więcej w coraz krótszym czasie.
They try to do more and more in less and less time. They even feel guilty if they're not under pressure, if they're not overwhelmed with work.
Czują się winni, jeśli nie działają pod presją, jeśli nie przytłacza ich praca. Są jak szczury w labiryncie.
The type A person has a feeling of being driven, a feeling of being in a rat race.
Czują się kontrolowani przez zewnętrzne okoliczności.
They feel they're controlled by external circumstances. The type A person has an obsession with performance more and more to some undetermined high standard, to some level that somebody else set.
Osoba typu A ma obsesję skuteczności i ciągłego spełniania jakichś nieokreślonych, bardzo wysokich oczekiwań.
The type A person has insecurity of status.
Czuje się zagrożona. Uważa się za uzurpatora, nawet jeśli odnosi sukcesy.
The type A person feels like an imposter even when he or she is successful.
Cały czas czuje, że nawet jeśli osiągnie sukces, ktoś jej go odbierze.
No matter what they accomplish, they still feel it's going to be taken away from them. The type A person is characterized by aggressiveness and hostility and competitiveness.
Charakteryzuje się agresywnością, wrogością i skłonnością do konkurowania.
The type A person has a thing orientation rather than a people orientation.
Interesują ją bardziej rzeczy niż ludzie. Traktuje ludzi jak przedmioty, jak obiekty, które można wykorzystywać.
The type A person looks upon people as things, as objects to be manipulated or used. The type A person thinks and talks about the work continually.
Ciągle myśli i mówi o pracy.
They can't stop thinking about the work.
Ważny jest zwłaszcza szef.
And especially the type A person is obsessed with the boss.
Mówi i myśli o szefie.
They talk about the boss.
Martwi się nim.
They think about the boss.
Szef staje się substytutem ojca.
They worry about the boss. The boss has become the surrogate father, and they're striving to earn the approval of the boss.
Ciągle trzeba walczyć o jego akceptację.
And finally, the type A person, the true fear of rejection person, can't relax, can't take vacations, and is usually unhappy and stressed and anxious.
Osoba typu A nie potrafi też się relaksować. Nie jeździ na wakacje, jest zwykle nieszczęśliwa i zestresowana.
So what's the solution if you recognize type A in yourself?
Co możesz zrobić, jeśli rozpoznajesz w sobie taką osobowość?
The solutions are simple.
Rozwiązania są dość proste.
First of all, admit it.
Przede wszystkim przyznaj to.
Admit you're a type A and you don't want to live like this anymore.
Przyznaj, że jesteś typem A i nie chcesz już dłużej tak żyć.
Second of all, resolve to change. And third of all, learn to completely relax and let go twice a day.
Po drugie, postanów się zmienić. A po trzecie, naucz się całkowicie relaksować 2 razy dziennie.
Practice solitude.
Znajdź chwilę na samotność.
Practice meditation.
Medytuj.
Practice listening to classical music.
Słuchaj klasycznej muzyki i odpoczywaj 2 razy dziennie.
And just relax twice a day. And the more you relax, the more the type A will go away, and the more you'll become a true high-performance person.
Im więcej się relaksujesz, tym więcej osoby typu A odchodzi w niebyt.
The sixth major factor in stress is denial.
Szósty główny czynnik stresu to zaprzeczenie.
And this is the refusal to face some unpleasant fact in your life.
Niezgoda na zmierzenie się z jakimś przykrym faktem z twojego życia.
A relationship, perhaps, a bad marriage, a bad job, bad boss, a bad investment, even a career that hasn't worked out.
Może chodzić o związek, małżeństwo, pracę, szefa, inwestycje. Nawet o karierę, która nie wyszła.
Now here's the rule with regard to denial.
Zaprzeczenie to ważna przyczyna chorób psychosomatycznych, główny powód stresu.
First of all, it's the major cause of psychosomatic illness. It's the major cause of stress.
Powoduje poczucie nieszczęścia w życiu.
It's the major cause of unhappiness, deep down feelings of being really unhappy with your life.
Musisz wiedzieć, że zawsze istnieje jakaś cena, którą możesz zapłacić, by uwolnić się od każdego problemu w życiu.
The rule is there's always a price you can be paid. There's always a price. So always ask yourself, what is it in my life that I'm not facing?
Zapytaj więc siebie, czemu w życiu nie możesz stawić czoła?
What's the worst it could possibly be?
Co jest najgorsze?
And whatever it is, resolve to accept and deal with it.
Następnie postanów to zaakceptować i zacząć pracować nad tym.
If someone else is having a problem, never trade your peace of mind for anything.
Moja zasada jest prosta. Nigdy nie poświęcaj dla niczego swojego spokoju ducha.
If something is making you upset or unhappy, deal with it and have done with it.
Jeśli coś sprawia, że się denerwujesz lub jesteś nieszczęśliwy, poradź sobie z tym.
Now, the seventh major cause of stress is anger.
Siódma główna przyczyna stresu to gniew.
Anger is the worst of all negative emotions.
To najgorsza ze wszystkich negatywnych emocji.
We said all negative emotions ultimately express themselves in anger.
Mówiliśmy już, że wszystkie takie emocje w końcu wyrażają się przez gniew.
Anger either makes other people sick or it makes you sick.
Sprawia on, że chorują inni lub że chorujesz ty sam.
What anger does is it destroys your health.
Niszczy zdrowie, związki, spokój ducha.
It destroys your relationships. It destroys your peace of mind.
Jego przyczyną jest lęk lub ból albo zawód.
And anger, we know, is caused by fear. It's caused by hurt or It's caused by disappointment. Anger is usually caused by frustrated expectation.
Wynika często z zawiedzionych oczekiwań.
Your investment didn't work out.
Zawsze chodzi o jakąś frustrację.
But it's always frustration of some kind. Anger is also caused by a perception of being attacked or being aggressed upon by someone else.
Gniew wywołany jest także przez poczucie, że jesteś atakowany przez kogoś innego.
This is what happens.
A więc postrzegasz coś, co jest myślą, sposobem interpretacji zdarzenia.
You have the perception, which is the thought, the way you interpret the experience to yourself, and it triggers the feeling of fear or anger, which is the reaction.
Powoduje to poczucie lęku lub gniewu, które stanowi reakcję.
It's always your perception and your interpretation.
Zawsze chodzi o postrzeganie i interpretację.
Once you've interpreted that you're being attacked, that somebody's trying to take advantage of you, somebody's trying to use you, somebody's trying to rip you off, your body immediately prepares for fight or flight.
Kiedy uznasz, że jesteś atakowany, że ktoś chce cię wykorzystać lub zniszczyć, ciało natychmiast przygotowuje się do walki.
Your adrenaline rushes into the system and rushes blood to your arms to fight, to your legs to flight, to run away.
Dostajesz zastrzyk adrenaliny. Ręce chcą walczyć, a nogi uciekać. Jednak w nowoczesnym społeczeństwie odwet zwykle nie jest możliwy.
However, in modern society, retaliation, fight or flight, is usually not possible. Your body, therefore, is left in a state of angry arousal.
Twoje ciało pozostaje zatem w stanie nierozładowanego gniewu.
Your blood pressure's up, you're ready to go, you're ready to take action, but in most cases, retaliation is not possible.
Ciśnienie krwi rośnie, jesteś gotów do działania, jednak przeważnie odwet jest nie do pomyślenia.
You go out to your car and somebody's hit your car in the parking lot and they're gone.
Widzisz, że ktoś na parkingu uderzył w twój samochód, ale już odjechał.
You can't retaliate.
Nie możesz zareagować.
Or you're at a social event and somebody says something that makes you angry, but it's not acceptable for you to retaliate.
Jesteś na spotkaniu towarzyskim i ktoś mówi coś, co cię złości, ale ostra reakcja byłaby w złym tonie.
Or your boss comes in and dumps all over you.
Albo szef wylewa na ciebie kubeł pomyj, ale nie opłaca ci się reagować.
It's not advisable for you to retaliate. When you can't retaliate, anger builds up unreleased, and it causes high blood pressure, ulcers, skin breakouts, and most skin illnesses, and even heart attacks and cancer and strokes.
Gniew wtedy gromadzi się. Powoduje chorobę nadciśnieniową, wrzody żołądka, choroby skóry, serca i raka.
Anger, if you get angry often enough, becomes a conditioned, automatic response to any frustration.
Jeśli często się złościsz, gniew staje się warunkową, automatyczną reakcją na każde niepowodzenie.
A person who allows himself to get angry becomes less and less resistant to becoming angry, and pretty soon they become angry all the time.
Ktoś, kto pozwala sobie na złość, staje się coraz mniej odporny i wkrótce cały czas chodzi gniewny.
You know people in your life who are always angry about something.
Na pewno znasz ludzi, którzy wciąż na coś się wściekają.
What has happened is they have no resistance left.
Po prostu zabrakło im odporności.
Anything makes them angry.
Denerwuje ich wszystko.
If you get angry all the time, eventually anger builds up and it poisons your system.
Jeśli ciągle się złościsz, w końcu gniew zaczyna cię zatruwać.
It sabotages your health and your relationships.
Niszczy twoje zdrowie i związki z ludźmi.
So what's the solution?
Jak więc wygląda rozwiązanie?
Well, now we know. The solution, of course, is your mind.
Oczywiście ukrywa się ono w umyśle.
Psychologists call it the cognitive control method, the mental control method.
Wykorzystujesz go do niwelowania uczucia gniewu, gniewnych reakcji i wybuchów złości.
You use your mind to short-circuit angry feelings, angry responses, and angry outbreaks.
Najpierw postanawiasz z góry, że przy następnej okazji, przy której zwykle się denerwujesz, tym razem się to nie zdarzy.
First, you decide in advance that the next time a particular situation comes up where you're used to getting angry, you're not going to get angry. You decide in advance to prepare your mind not to get angry.
Przygotowujesz się na to.
Second, when the situation does occur, you think of the person or you meet a situation, you reinterpret it to yourself in a positive way.
Kiedy taka sytuacja nadchodzi, tłumaczysz ją sobie w pozytywny sposób.
You say, this is a good opportunity for me to learn self-control.
Mówisz sobie, że to dobra okazja do nauczenia się samokontroli, albo powtarzasz sobie: jestem odpowiedzialny.
Or you say to yourself, I am responsible. I'm responsible for my responses.
Jestem odpowiedzialny za reakcję.
I'm responsible for my emotions.
Odpowiadam za własne emocje.
I'm responsible for being here and in this situation.
Odpowiadam za tę sytuację.
Because of the law of substitution, if you say over and over again, I am responsible, which is a positive thought, the anger can't develop the negative thought.
Dzięki prawu zastąpienia powtarzanie sobie tego, co jest pozytywną myślą, nie pozwala na rozwinięcie się gniewu, myśli negatywnej.
Find reasons not to be angry.
Aby nie wpaść w gniew, wybacz rozmówcy.
Especially, forgive the other person.
Współczuj mu.
Feel sorry for the other person.
Tłumacz jego zachowanie.
Make excuses for the other person. What we know is this, is you can't forgive a person or feel sorry for a person or make excuses for a person and still be angry.
Nie można wybaczyć drugiej osobie ani jej współczuć i nadal czuć gniew.
In managing your emotions of all kinds, the only thing that you can control is your responses to the situation.
W postępowaniu z własnymi emocjami jedyną rzeczą, którą możesz kontrolować, jest twoja reakcja na sytuację.
The only thing you can control is what you decide to do when the angry situation or the unhappy situation arises.
Musisz postanowić, co zrobisz w trudnych okolicznościach.
So what do you do?
Co więc należy robić?
You think about your goals all the time.
Cały czas myśl o swoich celach.
Whenever you get upset or angry, think about your goals that are important to you that you don't have time to worry or to become upset or angry.
Zajmij się rzeczami, które są dla ciebie ważne, aby nie mieć już czasu na nerwy i złość.
Remember this, in the final analysis, you are always free to choose your responses to any situation.
Zawsze możesz wybrać własną reakcję na każdą sytuację. Okazuje się, że umiejętność właściwego reagowania wpływa na jakość całego twojego życia.
Ultimately, your level of response ability determines the quality of your life.
Niski poziom stresu to dobre życie.
Low stress leads to high performance. Low stress and total control over your emotions leads to self-respect, self-esteem, and personal pride.
Mało stresu i panowanie nad emocjami prowadzi do szacunku do siebie, poczucia własnej wartości i dumy z siebie.
It leads to peak performance and personal leadership.
Gwarantuje świetne funkcjonowanie i panowanie nad własnym życiem.